Zadanie 31. Funkcja liniowa przyjmuje wartość 2 dla argumentu 0, a ponadto f od 4 odjąć f od 2 jest równe 6. Wyznacz wzór funkcji f. Wiemy, że ona jest liniowa, dlatego wiemy, że można ją zapisać w postaci kierunkowej ax plus b. No i pierwsza rzecz, którą wiemy, że przyjmuje wartość 2 dla argumentu 0. No to wartość 2 to będzie y, a razy 0 plus b. No to b w takim razie już na dzień dobry wiemy, że jest dwójeczką. No to już nasza funkcja wygląda jako ax plus 2, tak na dzień dobry. A wiemy jeszcze tutaj taką inną ciekawą własność mamy. Zmienię kolor i zobaczcie, jeżeli podstawię czwórkę za x, to co dostanę? Dostanę, no nie dostanę szóstki, ale podstawmy tą czwórkę za x. Czyli będziemy mieć co? 4a dodać 2. No i tutaj też podstawiam dwójkę za x. O, no to nawias mamy 2a dodać 2 w nawiasie. No i to jest równe 6. I zobaczcie, co otrzymaliśmy. Otrzymaliśmy równanie kwadratowe. Otrzymaliśmy równanie z jedną niewiadomą. W takim razie opuszczam nawias, mam 4a plus 2, to już przepisuję. Tu zmieniam znaki. No i redukuję, czyli mam 2a. To nam się tu pięknie zredukowało. 2a jest 6, czyli a musi być 3. W takim razie nasza funkcja będzie to 3x plus 2.